Witam wszystkich panowie serdecznie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj zagramy sobie Kalistą jako atakera za chwilę, gdzie jak tylko kupmy to i owo standardowo.
Turncoats, oathbreakers, and betrayers. We hate them all.
Welcome, welcome. Dobra, jak sami widzicie, jestem Kalistą jako adekery. Jarvan na topie, Pantheon w jungli, Blitzcrank support, J L B aktualnie A F K. Na midzie przeciwko sobie Sion, Katarina, Thresh, Riven i Draven.
We are needed.
Dobra, to co? Może parę słów na temat Kalisty, ale nim zaczniemy, nim zaczniemy, chcę wam coś powiedzieć, jest to gra z widzami, czy po prostu z wami. Postanowiłem coś takiego nagrać, zagrać, dlaczego by i nie. I tak sobie myślę, e, oczywiście liczę na waszą jakąś aktywność. E, czy jesteście za tym, żebym zrobił jakąś serię z widzami, czy coś takiego, czy coś takiego. E, to może być ciekawe. Także planuję zrobić serię z jakimiś tam e, brązami, aczkolwiek e, e, to by był, stworzyłbym sobie kolejne konto, wbiłbym tam trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. E, I tyle, i tyle, tak? E, osoby są, dwie osoby są z silvera, dwie osoby z brązu. I tak to wygląda. Dobra, jeśli chodzi o Kalista, o Jezus, trudna postać, naprawdę jedna z trudniejszych postaci w LoL'a. E, Ja myślałem, że L B jest trudna albo Orianna. Nie, Kalista jest trudniejsza. <laughs> Może ją naprawdę bardzo dużo zrobić. Ale, ale, ale... Ale kurde, jest trudne, jest trudna. Problem jest jeden, w trakcie powiedzmy uciekania przed kimś, czy, czy bicia kogoś, e, musimy odskakiwać, możemy odskakiwać, to on w ogóle pomaga. E, nie podlega dyskusji. Aczkolwiek, e, no nie jest łatwe, nie jest łatwe, to naprawdę nie jest łatwe. Smite'a używa się na początku, e, więc to nie jest łatwe.
Remain true to our
Draven, Draven, bardzo dobrze, że Blitzcrank ma tutaj Exhausta na Dravena, na Riven e, i na Katarinę, będzie po prostu świetny. Katar e, Katariną, Kalistą się bardzo trudno last hituje, ponieważ, ponieważ ona nie ma możliwości anulowania autoataku. Więc jeżeli bijemy kogoś lub coś, to no cóż, nie ma innego wyjścia. Ona po prostu zaatakuje. E, także możliwość jest e, przeskakiwania przez ściany, jeśli chodzi o Kalistę. Tylko że to muszą być naprawdę jakieś takie cienkie ściany. Ja wam nawet po pokażę i powiem gdzie. Tak będzie lepiej, prawda? Kurde, co to? Draven jest A F K? Ludzie, ja tak się nie bawię. To mi się bardzo nie podoba. Maksujemy E, Q, W. W dam tutaj na początku, żeby, żeby, żeby jakoś zabezpieczyć jungle Pantheona, żeby nikt nas nie zaskoczył. I tyle. Jeżeli zabijamy za pomocą E, resetuje nam się owa umiejętność, a także przywraca się mana. Za to warto zwrócić uwagę.
Evade us.
Więc jeżeli macie problem z last hitowaniem Kalistą. Dobra, chłopak i tak mi nic nie zrobi. What the fuck? <laughs> Ale się dałem! <laughs> No bez kitu, myślałem, że nie da rady. Flesza i heala zmarnowałem, no to beka. Tutaj chyba Blitzcrank bajtuje? O, ale nie jak miniona, chłopie, co ty? Więc Kai'Są ogólnie bardzo trudno się last hituje. Osobiście lubię na początku e, złożyć sobie
Burn.
e, Hurricane'a, ponieważ e, łatwiej się gra Kai'Są. Im szybszy autoatak, tym łatwiej się gra tą postacią, bo to jest zabawne. E, przeskakiwać przez ścianę możecie na przykład tutaj, a możecie tutaj przy smoku. Przy baronie wydaje mi się także.
What is started will be finished.
No właśnie o tym mówię, kurde, last hitowanie Kai'Są nie jest takie łatwe. Więc E bardzo nam może pomóc.
Is a weapon.
No to Blitzcrank, próbuj coś. Co, ja za ciebie będę grabował? <laughs> To jest niemożliwe.
Nothing shall turn us from destiny.
Kurde, bardzo mnie boli, że zużyłem tego heala i flasha. No i genialnie, genialnie, easy, easy. No ale nie ma co się dziwić, kurde, jeżeli Thresh jest e, solo bot przeciwko Blitzcrankowi, no i, no i A D carry, jaki by to by nie był, no. To się nie ma co dziwić.
The rules of betrayal.
Oczywiście ja ten chyba odcinek wrzucę w tygodniu, no bo tak trochę głupio wrzucać odcinek, gdzie mm, no, gdzie nagrywam z awkiem, gdzie nie ma jakiegoś tak zwykłego meczu pięć versus pięć, tak? To żaden wyczyn w takim wypadku wygrać.
We have no mercy.
Więc jeśli chodzi o Kalista, to musicie ją grać, grać, grać i tyle. Nie ma innego wyjścia. Chociaż e, Kalista jest świetna, ze względu na te właśnie jej odskoki. To nam bardzo, duje, bardzo dużą daje możliwość e, ucieczki, dodżowania umiejętności przeciwników. Więc jeżeli ktoś ją ogarnie, to powiem wam, ludzie, jedno, no wygrywacie, wygrywacie każdą grę. To trochę tak jak ogarnie się Morgana jako support. Ja w sezonie czwartym miałem e, trzydzieści jeden gier Morganą, jeżeli dobrze pamiętam, z czego jakieś dwadzieścia sześć wygrałem. E, no to chyba mówi samo przez się, tak? No dobra, zrobimy coś takiego, bucicki.
Ally has been slain.
I tą jedną, dobra, jednak jedną potkę niebieską mogę sobie odpuścić. Nie ma problemu, Riven pokonała a, a, a Jarvana, <laughs> nic nowego. Która Riven nie ciśnie, tak?
Więc ten odcinek wrzucę na tygodniu, a w weekend będziecie mieli e, dwa, dwa inne odcinki. Zola już takiego poradnika same, jak będę nagrywam, tak?
We remain true to our purpose.
No kurde, bardzo mnie boi, że, że Draven jest awkiem. No ale nic, no ale nic.
Know your folly.
No, <laughs> naprawdę, tu w tym wypadku nie ma się czym podniecać, że zabiłem Thresha, czy coś takiego, czy coś takiego. Blitzcrank oczywiście świetnie gra. No tylko, że z awkiem. Obawiam się, że gdyby Draven nie był awkiem, mogłoby się trudniej, aczkolwiek no, trzeba by zobaczyć, tak?
Our hatred burns quick.
Jeżeli przeciwnicy się poddadzą w przeciągu dwudziestu minut wcale, ale to wcale się nie zdziwię. I na Blitzcranka jednak polecam wam kupić e, Relic Shielda. Lepszy. Lepszy, naprawdę lepszy. I stają w dżungli. <laughs> Nie, on nie zdaje, nie zdaje testu w dżungli, no nie ma szans. E, najlepiej gdy Sion jest na topie, full tanka leci i, i robi dużo, naprawdę dużo.
Your team has destroyed a turret. Retribution approaches.
Więc ogólnie rzecz biorąc i ujmując, Kalistę wam polecam, ale musicie ją naprawdę dużo, dużo grać, żeby ogarnąć jakiegoś takiego sensownego poziomu.
Nothing.
No chyba że chcecie mieć zero dziesięć za każdym razem, tak? To inna bajka, ale, ale jeżeli chcecie jakiś sensowny poziom, tym że A D carry, to, to trzeba grać.
Our task.
To trzeba po prostu grać, grać, grać. Dobra, uratujmy tutaj Blitzcranka. Ja chciałem się bić, ja chciałem się bić, ale jak zobaczyłem Katarinę, to mi tak trochę słabo się zrobiło. <laughs> Bo jednak to Kata, a, a ja nie mam jakiejś możliwości ucieczki, tak? A, dobra, skończmy tym, ten item.
Nothing shall
I teraz może zajmę się Bloodthirsterem. E, po Bloodthirsterze, oczywiście buty w międzyczasie na szybkość ataku. Po Bloodthirsterze zajmę się e, Phantom Dancerem.
Slain.
E, a następnie, a następnie oczywiście e, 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 Infinity Edge mówiłem? Chyba mówiłem. No Phantom Dancer będzie czwartym itemem. Butów w ogóle nie liczę, bo buty to bardzo mały koszt. <laughs> Dlatego. I tyle.
We, we never.
Dobra, Blitzcrank, bo chłopie, chłopie, puszujemy może. To jest wardowane, więc elegancko. Katarina nie ma szans z nami, nawet jeżeli puści, wejdzie we mnie z ulti. Blitzcrank ma a, Silensa, więc nie ma lipki.
Back to back we
To bardziej, że ma jeszcze podbicie, ma grabnięcie, więc on jest doskonałym chłopakiem, który może mnie obronić.
we
Bez większego problemu, tak?
what is dark,
Nie zapominajcie o W także, żeby <laughs> tego używać jakoś. A, Draven powrócił! No, syn marnotrawny.
all things.
Nie wiem dlaczego M się nie zresetowało. Czasem właśnie tak się dzieje. Ja nie wiem, czy ja coś źle robię. Czy coś?
We shall pierce their shrinking. We are ready.
Dobra, okej. <laughs> Okay. Sorry, ale to jest takie randomowe.
From their wreckage.
<laughs> No ale, no ale kurde, no, ale, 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 no, no, to, ja się tu jakoś specjalnie nie jaram, no bo jednak awka zabicie, który ma pierwszy level, to, to nic specjalnego. Blitzcrank, spokojnie, spokojnie. No come on.
We go where we are needed.
Dobra. Może znowu Blitzcrank dobrze grabnie. Ja oczywiście się tutaj wychylę.
Our spear shall fight. The runes of the tree.
O, to było świetne. Dobra, dobra, dobra.
We stand as one.
Oczywiście ja tutaj mam ulti w pogotowiu.
You have earned your fate. We are set in motion.
Dobra, idziemy. Bez problemu, bez problemu. pięć dwa dla nas mimo wszystko. Powiem wam, że ten mecz może być ciekawy. W sumie Draven em, chyba dziesięć minut był ławkiem. osiem, dziewięć. Coś takiego, coś takiego, więc... Kurde, jeżeli chłopaki się postarają. I co chcę jeszcze powiedzieć? Jeżeli planujecie robić smoka, barona, róbcie najpierw kraba, zróbcie szybko kraba i tyle. No chyba, że czasu nie macie, czy sytuacja wymaga takiej, a nie innej gry.
To okej, to okej, ale tak to zróbcie tego mm, kraba, zawsze to e, da wam wizję, e, plus do tego e, będziecie mogli się szybciej poruszać, tak?
Back to
E, więc nawet jeżeli ktoś was zaatakuje, czy kogoś będziecie musieli gonić, to ten krab ułatwi wam sprawę i to nawet bardzo.
promises must be kept.
Chociaż, chociaż, zrobimy coś takiego. Jarvan, kurde, no chłopak ma naprawdę ciekawie przeciwko Riven. Eee, trzy poty. Full A D. Ha. No nie ma co się dziwić. E, Riven jeden versus jeden ogrywa praktycznie każdego na topie. I tyle. Oczywiście może na początku nie, ale, ale potem jak jest mid game, late game. O Jezus.
We
<laughs> To wtedy jest naprawdę nieciekawie. Dobra, Blitzcrank, bądź przy mnie. Come on, bro.
be nothing shall turn us from our
Dobra, chłopak jest przy mnie, więc nie ma lipy.
We trusted.
E, trzech nam idzie? Czterech nam idzie? Nie, Dravena nie ma, więc, więc, więc ile jest nam idzie?
We our
Dobra, ja pójdę tędy na, naokoło.
to our purpose.
Ja nie wiem, czy tutaj ma czasem wardów, był trash, a...
Are set in motion.
An enemy has been slain.
A zapewne gdzieś tutaj zwardował.
An ally has been slain.
Our spirit. What the dark
Dobra.
An enemy.
to our side.
Rampage.
A Blitzcrank, chłopie, specjalnie cię wziąłem. Kurde, żeś mi od Katariny nie padł.
An enemy has been slain.
Ale tak, tak czy siak, L B sobie poradziła, no i fajnie.
I must be
Chyba Draven dalej jest awkiem. Chyba że sobie chłopak gdzieś farmi, chociaż nie wydaje mi się.
We are.
Dobra, ja przejdę się na bota. Mam nadzieję, że nie zginę. Odpuszczę bota i może wam pokażę, jak Kalista skacze przez ściany. Eee, także bardzo ważne, że uciekacie tutaj przed kimś. Bijcie sobie, kurde, te miniony, te potwory w dżungli. Wtedy też skaczecie i, i tyle.
We go.
Oczywiście wątpię, żebym ja był w stanie pokazać to, no bo ktoś by musiał mnie gonić, a mi w międzyczasie musiałoby się udać. <laughs> A to graniczy z cudem.
Know our pain. No.
Jak się nie uda, to się nie uda, prawda?
Our hatred.
Dobra, nie udało się, ale dalej będę próbował. E, I sami widzicie. Znowu się nie udało! Piece of shit, no przecież to jest najszczuplejsze miejsce. Dobra, nie chce mi się u- udać, to nie.
Ally has been slain.
Accept no future.
Slain an enemy.
Okej. Właśnie o tym mówię, że w w jungle jest słabiutki.
We are called elsewhere.
Dobra, no co, no to może tym botem się zajmiemy, chłopie. Come on, chodź, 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 chodź. Draven oczywiście standardowo dla dostania reporta za, za bycie chujem. Awkiem wrócił i potem co, wyszedł? Te blue sobie robią.
Our task is unending.
E, ja to jestem sam, ale powinien sobie poradzić praktycznie z każdym. Tylko nie z Riven, dobra. Z Riven bym sobie na pewno nie poradził. To nie podlega dyskusji.
We never rest.
E, z Dravenem sobie poradzę, ale on e, poszedł A F K już tak na serio.
Rampage.
One thought
O to come on, zapraszam Blitzcrank, bo o to chodzi właśnie, żebyś był przy mnie. Jeżeli gracie supportem, no to e, chcecie czy nie chcecie, musicie być przy tym A D carry. No chyba że strasznie chujowy i w ogóle gra tak jak gracie powinien. To lepiej go nawet sobie czasem odpuścić i bronić e, midlanera, a top lanera, chociaż.
Your death has
What the fuck? Co to było?
nothing is more heinous than treachery.
Dobra. Tędy się nie uda. Zostawcie mi mojego Blitza, ludzie.
We have none.
A, jej już nie złapa. Nawet jeżeli złapa, to on ma ulti. Może być dupa blada. A ja nie mam e, reda i... i, i, i...
We remain true to our purpose.
i flasha.
We are called elsewhere.
Smoka chłopaki robią, dobra, ja się cofnę, mam trzy tysiące sześćset. Okej. <laughs> Oczywiście tam napisaliście do mnie, mm, że chcecie ze mną zagrać. Ja oczywiście byłem w niebo wzięty, bo, bo tyle osób chciało zagrać i, i to była ogólnie rzecz biorąc fajna akcja, fajna inicjatywa z waszej strony, że ja wam coś daję, wy także chcecie.
Back to back.
Że wiecie, że jest e, odpowiedź, odpowiedź, że jest po prostu odpowiedź e, e, na coś, na właśnie grę z widzami. I e, właśnie ten, ten, ten okserek e, napisał do mnie, że on będzie oglądał naszą grę.
We will.
Tylko że em, facet, ty chyba nie wiesz, że jest trzy minuty opóźnienia. <laughs> Że jest po prostu trzy minuty opóźnienia. No właśnie, żeby nie było takiej sytuacji, żeby ludzie nie mogli sobie podpowiadać. Boże święty, nie, naprawdę, ja gram z jakimiś takimi dziwnymi ludźmi. <laughs> Oczywiście w teamie też ja mam e, jakiś O P, e, to się ma co oszukiwać i tak dalej, i tak dalej. Ale, ale no zabawnie, zabawnie, zabawnie.
Show your
Dobra.
You will never suffer.
Okej, ja tutaj mam dziewięć zero jeden. <laughs> No ale nic, ale nic.
We must remember.
An ally has been slain.
It is
Więc być może em, serię nazwę Gierka z widzami, czy coś takiego, nie wiem, chyba że wy macie jakiś pomysł.
arcane. No.
A, bo to może być ciekawe. Ajajaj. Katarina w ogóle ma e, Exhausta, czy nie? A nie, to Blitzcrank użył na Katarinie Exhausta, okej.
Kalista. Yes, that was our name.
No nie, no nie, coś takiego to w ogóle nie przechodzi, no. A to jest Riven. Dopiero teraz do mnie doszło.
Is yours.
Zostawcie mi go, ludzie.
We go where we are needed.
No no fear, my friends, no fear, co to ja mam za was robić? No co, teraz tutaj coś się stało, ale... Ale ja się niczego nie boję, come on, ludzie, ludzie, ludzie. No dobra, Riven, tego się boję.
Are condemned.
We began as one.
Ajajaj. Oczywiście ja Dravena chyba zostawię w spokoju. <laughs> O, i nie bądźcie takimi chujami, naprawdę.
You have earned.
Tylko wkurzacie swoich teammatesów. <laughs> Co to są za dzikie flesze? E, ja oczywiście grałem e, przeciwko osobom z e, niższych lig, zdecydowanie bym nawet powiedział. No ale... <laughs> Nie no, przynajmniej dobrze się bawię, wiecie?
No, we shall return.
<laughs> Dobra, dwa tysiące golda. Okej, G G. No to znaczy może niekoniecznie G G. E, dobra, ludziska. Mm, to zanim <laughs> skończę to, e, co bym, co bym dalej kupił. E, bo tu już miałem ulepszone, miałem e, Hurricane'a, miałem Bloodthirstera, więc Infinity Edge, Phantom Dancer i e, pio-, szóstym itemem e, zapewne byłby Last Whisper. Jeżeli nie byłby to Last Whisper, to planowałbym kupić Guardian Angel, e, czyli to jest Anioł Stróż, a Last Whisper to ostatni szept. E, I tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście tam e, czerwoną potkę, żeby tam dodał jeszcze trochę A D i wtedy macie, wasz kryt sięga około tysiąc sto, tysiąc sto z krytyka mniej więcej walicie. Trzy ciosy i ktoś leży. E, E bardzo świetnie służy przeciwko tankom. E, I wykańczają innych bohaterów. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. Okej, więc cóż, to by było na tyle. Mam, że komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. E, skomentujcie jeszcze, czy chcecie właśnie więcej gier z widzami. Ja będę coś takiego załatwiał. I, i, i to będzie jakoś w tygodniu, nie w weekendy, czyli więcej lola będzie. Ale to już musicie mi sami napisać. Więc y, to by było tyle, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!